Z lepką wodą, albowiem Petroniusz zaprosił go do kąpieli.
W sobotę trzeciego września na rynku w Brzostku odbyła się druga już edycja Narodowego Czytania.
Obejmując ramionami dziewczynę, jakby chciała jej bronić.
Tym razem czytający i słuchacze przenieśli się do pierwszego wieku naszej ery, aby wysłuchać historii z czasów panowania cesarza Nerona, spisanej pod koniec dziewiętnastego stulecia przez wybitnego polskiego pisarza Henryka
Lepiej by dla niej było umrzeć. Ligia zaś tuląc się do jej piersi, powtarzała: matko.
Wiersze, więc wszyscy widzą jego ślady.
Sienkiewicza. O wszystkich, którzy dostąpili zaszczytu publicznego odczytu fragmentów Quo Vadis, opowiada bibliotekarz w Gminnej Bibliotece Publicznej Maria Kawalec.
Nie wolno tylko opisywać wierszy lepszych od Cezara.
Dobra. Proszę powiedzieć, kto w tym roku czyta Quo Vadis, a także jakie były w poprzednich latach lektury.
Swoją obecnością zaszczyci nas proboszcz parafii brzosteckiej, ksiądz Marek Mnich, burmistrz Brzostku Wojciech Staniszewski, przewodniczący Rady Miejskiej, Mateusz Domaracki, radny Paweł Hipszer, radny Daniel Wójcik, emerytowana nauczycielka języka polskiego Zuzanna Rogala, sołtys Zawadki Brzosteckiej Marcin Sas, Tomasz Milian, mieszkaniec Brzostku, Agnieszka Bachara, pracownik biblioteki. Ja też spróbuję się zmagać z tekstem Sienkiewicza. Grafię przygotowali Rafał Szczygieł i Kacper Klich.
To już nie pierwszy raz, kiedy Brzostek angażuje się w akcję Narodowego Czytania zapoczątkowaną przez poprzedniego prezydenta Polski Bronisława Komorowskiego.
Ale teraz dużo się o nich mówi w Rzymie, choćby dlatego, że niebezpiecznie mówić o tym innym. Tak Ligowie, razem ze swymi kurzymi rogami na głowach.
O tym, co w poprzednich latach czytano w Polsce i na brzosteckim rynku, po raz kolejny opowiada Maria Kawalec.
Z Ligii Wanniuszowych z Tebów.
Tak, spotykamy się po raz drugi na brzosteckim rynku. Przypomnę, że w poprzednich latach był czytany Pan Tadeusz, był czytany Aleksander Fredro, była czytana trylogia Henryka Sienkiewicza. W ubiegłym roku cała Polska czytała Lalkę Bolesława Prusa. Dzisiaj wszyscy czytamy Quo Vadis Henryka Sienkiewicza pod honorowym patronatem pary prezydenckiej.
I zamiłowania do rozkoszy.
Historia zawarta w Quo Vadis to nie tylko opis wielkiej miłości pochodzącego z patrycjuszowskiej rodziny Winicjusza z barbarzyńską zakładniczką Ligią, ale też historyczny opis przemijania starych rzymskich wierzeń i nadejścia rodzącej się religii chrześcijańskiej.
Dlatego lubił wspominać te czasy, albowiem stanowiły one dowód, że w nich być mógł i umiał, gdyby mu się podobało. Zdarzyło mi się być w Heraklei. Wprawdzie ludzie, którzy poczynają odwiedziny
Dzięki tej uniwersalnej tematyce Quo Vadis jest ponadczasowy i współcześnie żyjący ludzie mogą wciąż wyciągać z niego wnioski.
Cicha i pokorna, zjednała sobie wdzięczność wielu, nikogo zaś nie uczyniła swym nieprzyjacielem.
Podczas całej akcji przez rynek przewinęło się bardzo dużo mieszkańców Brzostku, którzy przystawali, by posłuchać polskiej literatury pięknej.
Dłonie jego zamąciły powietrze, tworząc chmurę świetlistą, żywą, pełną drgań lub.
Dźwięk czytanej lektury było słychać nawet w najdalszym zakątku Brzostku.
Gdy przyszli na miejsce, śledziłem ich z daleka, ukryty za słupem portowym, i przekonałem się, że Eurycjusz nie był postacią zmyśloną. W dole, przy rzece.
Zanim Flawiusze wznieśli Koloseum, amfiteatry w Rzymie budowano przeważnie z drzewa, to też wszystkie niemal spłonęły w czasie pożarów. Nero jednak dla wyprawienia przyobiecanych igrzysk kazał wznieść kilka.
Ale przedtem wydobędzie z nich wyznanie. Gdzie jest Ligia?
Lecz jeśli ją oddadzą, nawet dobrowolnie, i tak się pomści.
Witaj, Hasto, i mów, z jakimi zleceniami przychodzisz. Aulu Plaucjuszu, począł Hasta, Cezar dowiedział się, iż w domu twoim przebywa córka królów Ligów, którą ów król jeszcze za życia boskiego Klaudiusza oddał w ręce Rzymian jako rękojmę, że granice imperium nigdy nie zostaną przez Ligów naruszone.